Czy podwyżka jest konieczna?
Tak, analiza kosztów za pierwszy kwartał, bo na jej podstawie składaliśmy wniosek o, o podwyższenie opłat, wykazała, że przedsiębiorstwo w pierwszym kwartale ponosiło straty. I no, rosnące wciąż w koło podwyżki nośników energii, paliw spowodowały, że no, koszty w przedsiębiorstwie również rosną.
O jakich stratach mówimy?
<clears throat> Znaczy mówimy o różnicy między dochodami ze sprzedaży i kosztami ponoszonymi przy wytwarzaniu, dostarczaniu wody i oczyszczaniu ścieków.
Na dzień dzisiejszy ile te straty wynoszą?
Znaczy na dzień dzisiejszy te straty jak gdyby zeszły do zera, ponieważ no, tu zanotowaliśmy trochę zwiększony pobór wody w ostatnich miesiącach, poza tym pierwszym kwartałem, czyli w miesiącu kwietniu, maju. I w związku z tym no, te koszty jednostkowe wytworzenia wody i oczyszczania ścieków troszkę zmalały. Niemniej w różnych miesiącach okres, w różnych miesiącach roku one się wahają. W sumie przeliczyliśmy, że te ceny, które w tej chwili będą od pierwszego sierpnia stosowane, powinny utrzymać jak gdyby na poziomie zerowym tylko bilans firmy.
Do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego przedsiębiorstwo odnotowywało zyski. Pod koniec grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku zysk brutto wyniósł trzy miliardy osiemset pięćdziesiąt osiem milionów starych złotych. Wprowadzone od czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku nowe opłaty za wodę i ścieki już nie równoważyły ponoszonych kosztów. Wówczas woda i ścieki podrożały o trzydzieści dwa procent, a nie jak planowano o pięćdziesiąt dwa procent. Natomiast koszty pozyskania i zaopatrzenia odbiorców w wodę oraz odprowadzenie ścieków wzrosły o trzydzieści pięć i pół procent. W przygotowanym na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku wniosku cenowym planowano dwudziestopięcio i pół procentowy wzrost kosztów w stosunku do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. Oznaczało to podwyżkę obowiązujących opłat o pięćdziesiąt dwa procent. pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku wojewoda jeleniogórski wprowadził opłaty wyższe jedynie o dziesięć i siedem dziesiątych procenta. Nie równoważyło to stopnia inflacji, który wyniósł dwadzieścia siedem i osiem dziesiątych procenta.
Kilka działających na terenie miasta i gminy Kamienna Góra firm zalega z opłatami z tytułu sprzedaży usług wodno-kanalizacyjnych. Aktualnie niezapłacone na rzecz przedsiębiorstwa należności zamykają się w kwocie siedmiuset dwudziestu trzech tysięcy sześciuset złotych. Z tego czterysta pięćdziesiąt tysięcy winien jest zakład Len Spółka Akcyjna. Przedsiębiorstwo Kamiennogórskiego Związku Wodociągów i Kanalizacji funkcjonuje od pierwszego stycznia bieżącego roku. Powstało po przekształceniu w spółkę Państwowego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. Wraz z zalegalizowaniem spółki utworzono tak zwaną czapę.
<clears throat> No, na temat czapy nie chciałbym się tu wypowiadać, bo trudno mówić o pojęciu czapa. Przepisy ustawy samorządowej określają, że w przypadku powstania związku komunalnego dwóch gmin, zresztą te, na takich samych zasadach jak i w gminach, no jest Rada Narodowa, tak samo tu w związku jest Zgromadzenie Związku na identycznych uprawnie-, uprawnieniach, no i oczywiście zarząd związku, który jak gdyby no, ma podstawowe zadanie gospodarzenia majątkiem związku, ponieważ majątek, którym wcześniej przedsiębiorstwo jako przedsiębiorstwo państwowe zarządzało, został skomunalizowany na rzecz gmin. I w tej chwili przedsiębiorstwo jak gdyby administruje tym majątkiem na zasadach umowy o dzierżawę. Jest tylko w tej chwili dzierżawcą tego majątku. Czyli w sumie majątkiem jak gdyby zarządzają obydwie gminy poprzez właśnie związek.
Czy możemy porozmawiać o finansach? Ile y, miesięcznie kosztuje spółkę utrzymanie czapy?
Tego nie mogę powiedzieć, bo
Tak zwana czapa w okresie od stycznia do maja kosztowała spółkę dwadzieścia siedem tysięcy złotych. Kolejnej podwyżki opłat za wodę i odprowadzenie ścieków należy spodziewać się po nowym roku. Nowe ceny są nieco niższe od obowiązujących w Polsce. Dla przykładu w Jeleniej Górze jeden metr sześcienny wody dla gospodarstw domowych kosztuje dziewięćdziesiąt sześć groszy, zaś w Wałbrzychu złotówkę i dziesięć groszy.